Ja mam słyszeć to, że moja głowa będzie pływać w stawie? To ma być odpowiedź? I innych radnych, i cały czas ciągierze zbierać. To jest porażka, to jest kompromitacja rady, radnych, ale też urzędu gminy i to powtórzę z całą stanowczością.
Rozmawiamy o reformie i zaczynam się obawiać, że znaczy takie się dwa pytania pojawiają. Czy wójt naprawdę dąży do reformy niezależnie od wybranego wariantu? Czy mówimy tylko o tym, że dążymy, czy jest dążenie? To jest raz. A drugie, skoro przez tak długi okres nie potrafiliśmy się do tego przygotować, jakichś informacji dla mieszkańców, dla radnych, oprócz kilku spotkań, podjęliśmy na przykład uchwałę o zamknięciu przedszkola. To kiedy my chcemy cokolwiek zrobić? Rozumiem, że co, teraz na szybko zostanie to wykonane na kolanie?
Ja też rozumiem radnych, przede wszystkim o to, aby te informacje, że tak w pewnym sensie zatrzymał się urząd co do interpretacji, co do wyliczeń, co do określenia swojego stanowiska. No nie jest też tak do końca, że się zatrzymał, bo są przygotowywane dokumenty i o tą wyrozumiałość bardzo, nie wiem, czy z góry dziękuję, oczywiście dziękuję, natomiast no, też i wasze obawy rozumiem.
Ja już na połączonych komisjach swoje, że tak powiem, mogę pokiwać tylko głową. W czerwcu była rozmowa właśnie przy raporcie o stanie gminy Krupski Młyn. Było powiedziane jasne, co 2 tygodnie od lipca państwo dostaniecie materiały dotyczące oświaty. W sierpniu pytałem na korytarzu w urzędzie, we wrześniu pan wójt odpowiedział mi, że będą takie materiały. Wcześniej nie zdążymy. Okej, przyjąłem to z pokorą. Na tą chwilę to, co pan przewodniczący powiedział, bujamy się po prostu jako rada, wstydzimy, że jesteśmy tymi radnymi, bo taka jest prawda. Nie potrafimy ludziom wprost popatrzeć w oczy, nie znamy odpowiedzi. To jest kompromitacja i jeszcze raz kompromitacja Rady Gminy, ale i Urzędu Gminy. Bo tak naprawdę pan jest przedstawicielem urzędu i pan ma swoich pracowników i jakby na tą chwilę tłumaczenia i wysyłanie radnym materiałów z czerwca odpowiedzi na pytania nauczycieli, to ja się tu publicznie pytam. Pytam się publicznie, tutaj na tej sali i sesji.
Kto jest tu reprezentowany? Jacy my jesteśmy radnymi, którzy nie mogą nic? I co my mamy mówić ludziom? Ja mam słyszeć to, że moja głowa będzie pływać w stawie? To ma być odpowiedź? I innych radnych? I cały czas ciągierze zbierać? To jest porażka, to jest kompromitacja rady, radnych, ale też urzędu gminy i to powtórzę z całą stanowczością. To po co było pchać na sesję likwidacji przedszkoli dwóch, oddział Ziętek i Krupski Młyn? Za wszelką cenę to było pchane. 8 do 7. Teraz nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, czy naprawdę i gdzie te dzieci będą lądowały. Kto będzie pracował, ani nic. I ciągle się mówi tylko o nauczycielach. Ja ich szanuję za to, że mnie wyuczyli, za to wszystko inne. Ale czy ktośkolwiek pomyślał o tych dzieciakach? Co my im mamy jeszcze tłumaczyć? Że oni pytają nas wujek, czy tam Andrzej, czy radny, co jest? Czy my będziemy chodzić do szkoły, czy do Krupskiego Młyna, czy do Potępy, czy przedszkola? No nie może być dalej takiej sytuacji. Tydzień za tydzień i co? To, co Romek powiedział, jest prawdą, pan przewodniczący. To będzie z kolana, bo jak można 7 miesięcy nie zrobić nic i zrobić to w przeciągu paru tygodni? No nie da się tego zrobić. Nie da się, to jest kłamstwo, jeszcze raz kłamstwo.